Witam Was panowie. Dzisiaj opowiem Wam o tachografach marki EFAS. Były one produkowane przez niemiecką firmę Intellic, która na początku tego roku została przejęta przez duży koncern motoryzacyjny Z F. Tachografy te nigdy nie były do tej pory montowane seryjnie, co wkrótce się może zmienić. Będą teraz produkowane pod nową nazwą Z F. Tutaj jest oficjalne potwierdzenie tej inform-, informacji w Centrum Prasowym Z F-u. Można się dowiedzieć, że firma Intellic zatrudniała jedynie dwudziestu pracowników, stąd nie miała siły przebicia się takiego jak ma Stoneridge czy V D O Continental. Do Z F-u, do ich portfolio należą również takie marki jak Lemförder, Sachs, T R W i Wabco. Dlatego byłem mocno zdziwiony, że weszli w rynek tachografów. Jeśli chodzi o produkty dla samochodów ciężarowych i autobusów, jak sami widzicie, do tej pory składało się to wyłącznie z części mechanicznych, przekładni kierowniczych, osi, skrzyni biegów, Wabco, czyli, yy, układy sprężonego powietrza, zawory, cała pneumatyka, oleje do skrzyni biegów, zawieszenia, Lemförder, drążki kierownicze, amortyzatory, Sachs, sprzęgła, Sachs, hamulce, T R W, systemu do autobusów, czyli pneumatyka, otwieranie drzwi, poziomowanie. Kompletnie nie pasują tutaj tachografy. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Na stronie V D O jest już odliczanie do premiery nowych tachografów inteligentnych drugiej generacji, co związane z kolejnym pakietem mobilności, kolejną częścią. Wraz z wprowadzeniem tych tachografów trzeba będzie zastępować również starsze modele tymi tachografami według harmonogramu. Dodatkowo trzeba będzie doposażyć samochody w moduły D S R C, anteny G N N S w pozycji. Zostanie naprawdę niewiele czasu. Do końca przyszłego roku trzeba będzie zastąpić wszystkie tachografy wersją oprogramowania jeden zero do trzy zero, czyli praktycznie wszystkie samochody, które były zarejestrowane przed piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Później zostanie jedynie osiem miesięcy na wymianę tachografów inteligentnych pierwszej generacji w tachografy inteligentne drugiej generacji.
Czyli auta zarejestrowane po piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku do dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest się o co bić, ponieważ na samym tylko polskim rynku szacuje się, że do wymiany będzie ponad dwieście tysięcy tachografów. Osobiście z tymi tachografami miałem do czynienia dwu, może trzykrotnie. Niewiele się one zmieniły. Według, y, projektu zmieniła się tylko lewa część tego tachografu, gdzie według mnie największym mankamentem była kieszeń drukarki, która na, y, tym projekcie wygląda niemal identycznie jak w tych starszych tachografach właśnie EFKON-u. Później pokażę Wam, wrzucę Wam link, y, do wymiany tego papieru. Będziecie wiedzieli, o co chodzi z tym mankamentem w tym tachografie. Pojawienie się tak dużego gracza jak firma Z F na pewno bardzo dużo namiesza na rynku tachografów i niepodważalna pozycja, y, V D O i Stoneridge'a zostanie, y, zaburzona. Już nie wierzę, że tak duża korporacja, która produkuje praktycznie wszystko oprócz ramy, silnika i kabiny, nie będzie w stanie przebić się na rynek. Jeśli chodzi o tachografy, ten rok jest wyjątkowy. Nie pamiętam, kiedy wcześniej było tyle różnych zmian, co w tym roku, tyle różnych nowości, premier tachografów, nowego producenta, nowej generacji tachografów inteligentnych. I to wszystko w tak niedługim odstępie czasu. Pozostało nam tylko czekać, co przyniesie czas. A na dziś to wszystko. Szerokości.